Znajdujemy się w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Kamieńsku, gdzie niedawno została oddana do użytku nowa, ekologiczna pracownia. Jest tutaj pięknie zielono, kolorowo. Proszę powiedzieć coś więcej, w co wyposażona jest nowa sala?
Tak jak nazwa wskazuje, pracownia ekologiczna, czyli tak jak pan powiedział, znajduje się tutaj, jest wiele zielonego koloru, tak? Została wyposażona w wiele nowoczesnych pomocy dydaktycznych, sprzętu. Między innymi jest to dygestorium, które umożliwia bezpieczne wykonywanie doświadczeń chemicznych. Znajduje się tutaj monitor interaktywny 75 cali, dzięki któremu uczniowie mogą obserwować wyniki swoich doświadczeń. Znajduje się wiele pomocy dydaktycznych, na przykład przyrządy, tutaj odczynniki do pomiaru na przykład wody, gleby, powietrza, są ławeczki, są krzesełka, są mikroskopy, jest wizualizer, odpowiedni kącik, który służy nam tutaj do segregacji śmieci. Wszystko oczywiście związane z ekologią.
Czyli można powiedzieć, że to jest sala XXI wieku, tak jak na standardy XXI wieku przystało.
Zgadzam się z tym stwierdzeniem. Jest to pierwsza pracownia ekologiczna, która powstała w tej szkole i spełnia takie wymagania.
Sala została niedawno otwarta, jeszcze w roku szkolnym, no i chciałbym zapytać, jakie były wrażenia uczniów, no bo to najważniejsze.
Tak, na początku czerwca nastąpiło oficjalne otwarcie pracowni. Tutaj mieliśmy panią dyrektor z Biura Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, panią Aleksandrę Majszczak-Pilarczyk, która zaszczyciła nas swoją obecnością podczas uroczystości otwarcia tej właśnie pracowni. Oczywiście też organ prowadzący, pan burmistrz Kamieńska, Bogdan Pawłowski, pani sekretarz, tutaj dyrektorzy z ościennych szkół, rodzice, uczniowie. Uczniowie mogli się w tym momencie pochwalić doświadczeniami, które wykonywali na sprzęcie, który został zakupiony w pracowni. I oczywiście tutaj wynik tych doświadczeń był pokazywany, także były bardzo, bardzo pozytywne tutaj komentarze, wnioski wszystkich osób, które weszły do tej pracowni, ponieważ pracownia bardzo się zmieniła, porównując to, jak wyglądała poprzednio.
No muszę pani pogratulować, sala jest naprawdę piękna, jednak teraz są wakacje, ale to nie oznacza, że szkoła stoi bezczynnie, będą wykonywane również inne inwestycje, powiedzmy, co będzie robione.
W tym momencie jesteśmy w trakcie realizacji projektu unijnego związanego z kształceniem zawodowym pod hasłem W Kamieńsku elektrycy mechanicy rozwijają się zawodowo. Projekt ten będzie realizowany przez pół roku i już jutro rozpoczyna się kurs spawacza metodą MAK dla 11 uczniów w zawodzie mechanik, monter maszyn i urządzeń, elektryk i tutaj technik mechanik, który trwa 145 godzin i tutaj zakończenie takiego kursu oczywiście zakończone jest egzaminem, oczywiście z odpowiednim certyfikatem z Instytutu Spawalnictwa z Gliwic przyjedzie egzaminator, który sprawdzi umiejętności uczniów i wystawi odpowiednie zaświadczenie.
Już w środę, czyli 29 czerwca, następuje drugi kurs, kurs AutoCADa dla tutaj naszego technika elektryka, dla technika mechanika i dla trzech nauczycieli. I właśnie dzięki właśnie temu kursowi z AutoCADa nasi uczniowie będą mogli poszerzyć swoje umiejętności z zakresu stosowania technik komputerowych, gdyż stosowanie tych technik jest wymagane na egzaminie zawodowym. W połowie lipca jest planowany trzeci kurs dla uczniów, kurs sepowski do 1 kV. Oprócz tego będą remontowane sale, pracownie dydaktyczne, będzie remontowanych 6 pracowni z branży mechanicznej, elektrycznej. Będą te pracownie wyposażone w nowoczesny sprzęt. Mam na myśli tokarki, frezarki, wiertarki, imadła, mierniki, oscyloskopy. Będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo tych pomocy dydaktycznych. Całkowity koszt tego zadania to jest ponad 420 tysięcy złotych.
Panie burmistrzu, znajdujemy się w nowej ekopracowni. Pierwsze pytanie, no pan był na otwarciu. Jakie wrażenia? Jak się panu podoba ta ekopracownia?
Mnie się ta pracownia bardzo podoba. Ja byłem nie tylko na otwarciu, ale wcześniej jak powstawała, tutaj troszeczkę zaglądałem i jakby pilotowałem tą sprawę. Więc dla mnie nie było takiego ogromnego zaskoczenia. Natomiast muszę powiedzieć, że dla osób, które były zaproszone na otwarcie, łącznie z przedstawicielami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, który jakby jest głównym sponsorem tej pracowni, był bardzo pozytywny odbiór, bardzo fajne zaskoczenie, takie pozytywne. Wiem, że bardzo fajnie zareagowali i rodzice, i uczniowie, i cała społeczność tutaj, która korzysta, czy może korzystać z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Kamieńsku i z tej konkretnej pracowni.
W gminie Kamieńsk słowo ekologia odmienia się przez wszystkie przypadki i ta szkoła jest chyba najlepszym tego przykładem, bo nie tylko ekopracownia, jest też wymieniona kotłownia, będzie też docieplany budynek, więc jak ta ekologia jest tak naprawdę ważna dla gminy.
Myślę, że to jest dzisiaj bardzo rzecz istotna i ważna. Trzeba działać z rozmysłem, z jakimś planem, dlatego nie wszystkie rzeczy można robić równocześnie. Oczywiście też są bariery finansowe, możliwości pozyskania dofinansowań do tych rzeczy. W tej chwili pracownia to jest jedna rzecz, którą mamy udostępnioną dla uczniów. My mamy nowoczesną kotłownię peletową, bo tutaj innej nie można było zainstalować, na to wskazywał audyt, ale jesteśmy przed takim wielkim zadaniem termomodernizacji tego budynku. Budynek jest zadbany, budynek jest wyremontowany, jeżeli chodzi o wnętrze tego budynku, natomiast z zewnątrz, jak popatrzymy, no, sporo rzeczy jest tutaj do zrobienia, ale generalnie nie będzie chodzić o jego estetykę, chociaż na pewno też dużo piękniejszy będzie, ale generalnie będzie o to chodzić, żeby jak najmniej spalać paliwa, jak najmniej zanieczyszczać środowisko, żeby go wyremontować z zewnątrz. Na pewno remont dachów, na pewno nas czeka tutaj remont, docieplenie ścian, wymiana stolarki okiennej. Robimy to sukcesywnie, natomiast bardzo bym chciał, żebyśmy z Ciągnęli spore środki zewnętrzne, właśnie przeznaczone na tego typu działania i tutaj mogli dzięki tym środkom jakby dokonać takiego skoku w przyszłość ekologiczną, żeby ten budynek nie tylko ładnie wyglądał, ale również był jak najbardziej ekologiczny, jak najmniej było potrzebne paliwa, żeby go ogrzać.